Siemaneczko, właśnie zawitałem na łowisko Wyszogóra. Pierwsze moje wrażenie to łowisko bardzo zadbane, o dużych stanowiskach i przede wszystkim z pomieszczeniem socjalnym, gdzie można wziąć prysznic czy załatwić swoją potrzebę fizjologiczną. No dobra, zestawy mamy zrobione, więc czas się wziąć za sondowanie dna tego łowiska. Jest to żwirownia, a jej dno jest naprawdę różnorakie. Mamy różne wzniesienia, górki, półki, dołki, górki. Jest naprawdę dużo miejsc, gdzie można położyć zestawy. Po sondowaniu i zapisaniu sobie trzech miejsc mogę spokojnie wywieźć każdą wędkę po kolei. Każdy zestaw będzie leżał na innej głębokości. Pierwszy wyznaczyłem tuż pod samym brzegiem, na płytkiej wodzie, drugi na półce 3 metry głębokości, no i trzeci na głębiźnie 5,5 metra. Zestawy wywiezione, więc można robić podkładkę pod ognisko na wieczór. I takie drewno właściciel funduje wędkarzom, którzy łowią na jego wodzie. Będzie ognisko, może jakaś kiełbaska wleci. Ognisko mamy rozpalone. Dziękuję również za odwiedziny Rafała i Justyny z kanału RJN Fishing Team. Oznaczę ich tutaj w opisie. Przez cały wieczór i przez całą noc nic się nie wydarzyło. Dopiero następnego dnia w południe wyjechała pierwsza rybka. Karpik na popka. Bezpieczny klips. Oczywiście stracony ciężarek. Zmniejszenie ryzyka spinki tej ryby. Zobaczcie, jaki grubasek. Malutki, ale gruby. Pod moją nieobecność złowiłaś, widzisz? Takiego grubaska. Takiego grubaska. Piąteczka, Madziunia. To była pierwsza i ostatnia rybka, jaką udało mi się złowić na tym łowisku, ale wydaje mi się, że to i tak dobrze na wodę, której wcześniej w ogóle nie znaliśmy. A teraz czas wracać do Holandii i obławiać tam holenderskie wody. Zobaczymy się w Holandii. Pozdrawiamy Rafał, Justyna, Madzia oraz ja. Pozdro!